Czołem. Design Thinking i Design Sprint. Podobne nazwy, podobne podejścia, no ale czy na pewno? Design Thinking, jak sama nazwa wskazuje, to thinking, droga myślenia, droga pracy, można powiedzieć nawet filozofia. Design Sprint, znów jak sama nazwa wskazuje, to coś szybkiego, krótkiego, coś, co powinno szybko dać efekty. Może taka analogia. Gdybyśmy chcieli przygotować w piątek rybę na obiad czy na kolację i wybrali się na kurs gotowania, to na tym kursie poznalibyśmy wszystkie gatunki ryb słono- i słodkowodnych, nauczylibyśmy się je filetować, więc pewnie nauczylibyśmy się także posługiwać różnymi rodzajami noży. Nauczylibyśmy się tą rybę piec, smażyć, gotować w wodzie, na parze i tak dalej, i tak dalej. To byłby kurs gotowania, to byłby design thinking. Gdybyśmy myśleli o design sprincie, to myślelibyśmy o książce kucharskiej i o przepisie. Czyli weź 300 gram dorsza, rozgrzej patelnię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli design thinking to myślenie, to filozofia, to sposób pracy. Design sprint to framework, przepis, lista konkretnych zadań i aktywności do wykonania. Ta analogia dotycząca ryby, no niestety nie jest moja. Pochodzi z YouTube'owego kanału firmy AJ&Smart. Link gdzieś tam na dole. Polecam, bo dużo tam ciekawych inspiracji znajdziecie. A jeśli szukacie dobrego źródła informacji o design thinkingu, to polecam tą książkę. I to tyle. Dzisiaj było szybko. Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Cześć, cześć.